Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przewielebny księże Bartku, umiłowani przez Chrystusa siostry i bracia zgromadzeni w tej pięknej świątyni w sanktuarium świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny i wszyscy siostry i bracia, którzy jesteście z nami dzięki transmisji przez dobre media, bardzo gorąco jeszcze raz pozdrawiam i zapraszam do <clears throat> tego wysiłku, tego trudu zasłuchania w czasie rekolekcji wielkopostnych ze świętym Józefem i przy świętym Józefie i jego wstawiennictwu powierzamy wszystkie sprawy, z którymi tu przychodzimy. Dzisiaj ostatni dzień tych rekolekcji i przedostatni temat. Święty Józef, <clears throat> odpowiedzialny ojciec. Są to trudniejsze tematy, bo dzisiaj wieczorem jeszcze małżeństwo, rodzina. Też wiemy, jak to wszystko dzisiaj się kształtuje w tej naszej rzeczywistości, nie tylko europejskiej, ale i polskiej. Ale właśnie szukamy ideału, szukamy tego właściwego odniesienia i dlatego trzeba nazywać te ideały, trzeba je pokazywać. I mimo że sytuacja może być marna, to jednak no, nie można od tego odstąpić i stąd to moje zmierzanie się z tym ideałem i zapraszam do tego, żebyśmy odkrywali ten ideał dzięki świętemu Józefowi przy jego wstawiennictwu. Święty Józef uczestniczy w tajemnicy, która czyni go ojcem w zupełnie inny sposób niż działo się to od początku historii ludzkości. Nie jest ojcem przez biologiczne przedłużanie rodu, ale przez przyjęcie życia dziecka, które zostało zrodzone nie przez człowieka, ale przez Boga. I on musi się, święty Józef, z tym zmierzyć, że jest ojcem nie przez biologiczne przekazanie życia. Najczęściej to mówimy ojciec, bo on przekazał <clears throat> to życie w wymiarze też biologicznym, ale tu święty Józef staje się ojcem nie przez zrodzenie, nie przekazanie, nie przez takie biologiczne przekazanie życia, ale przez przyjęcie <clears throat> dziecka jako ten ojciec, który ma być jego opiekunem, a dziecko zrodzone nie przez człowieka, a przez Boga. I w ten sposób przez Józefa najbardziej objawia się sama istota ojcostwa, która znajduje się nie w, w tej sferze fizycznej, biologicznej, ale w sferze duchowej, bo można powiedzieć łatwiej przekazać życie biologicznie i być tym biologicznym ojcem, ale tak jak mówimy o matce, nie ta matka, która urodziła, ale która wychowała. No właśnie to tutaj też nie ten ojciec, który tylko przekazał biologiczne życie, ale ten, który wychował, który rzeczywiście zaangażował się też w tę sferę duchową. I historia Józefa mówi nam, że najważniejsza rola ojca polega na przyjęciu życia, które nie pochodzi od niego, ale dawcy wszelkiego istnienia. Ojciec z krwi i kości nie jest tym, który daje życie. On jedynie przyjmuje życie, które nie jest od niego. Więc można powiedzieć, że święty Józef staje się tym ojcem nie w takim porządku biologicznym, fizycznym, ale właśnie według Bożego zamysłu. A w tym naszym takim horyzontalnym przeżywaniu ojcostwa, macierzyństwa, to proszę zwrócić uwagę przy okazji, kiedy mężczyzna dowiaduje się, że jest ojcem. Gdy o tym powie mu kobieta, matka, nie? Żona. Bo w mężczyźnie nie ma żadnej zmiany fizycznej, mówimy fizjologicznej, gdy, że tak powiem, spłodził dziecko, nie ma. A dopiero musi się dowiedzieć od niewiasty, od kobiety, czy to będzie jakaś inna, jakaś pani, czy będzie żona, to właśnie on się od niej dowiaduje. Tak samo tutaj święty Józef, to on dowiaduje się, że jest ojcem i to nie w wymiarze biologicznym, ale właśnie w tym wymiarze takim w sferze duchowej. Dojrzałość ojcostwa świętego Józefa polega na tym, że przyjmuje cud życia poczętego przez Ducha Świętego w Maryi, a potem codziennie strzeże tego życia i się nim zajmuje, dokładnie tak, jak Bóg mu poleca. Jest ojcem, można powiedzieć, we dnie i w nocy. Jest ojcem pozostającym zawsze też w cieniu. Jest, można powiedzieć, jak cień, bo co prawda znak rzeczywistej obecności tego, który jest tuż obok tego Ojca Niebieskiego i nie przysłania, właśnie nie zasłania Ojca Niebieskiego, ale jest znakiem Jego wiernej obecności. Rzeczywiście ewangeliści pokazują wyraźnie, że Józef jest ojcem pozostającym w cieniu. Nie usuwa się na bok, nie wycofuje, nie jest bierny, ale i tak jest w cieniu. Mimo że jest w tym wszystkim mocno zaangażowany, że jest aktywny, że dzień i noc jest ojcem dla dziecka, które poczęło się z Ducha Świętego.
Jest zawsze tuż, tuż, czujny i obecny. Nie jest nigdy w centrum jednak. Chociaż z woli Boga stał się jedną z centralnych postaci Ewangelii dzieciństwa Jezusa, jego opiekunem i dlatego tak jest wyeksponowany. Ale i tak ostatecznie jest w cieniu, mimo że z woli Boga staje w centrum jako ten opiekun Jezusa. Wielu z nas mężczyzn na pewno zastanawia się, jak być dobrym ojcem, bo, bo jeżeli poważnie do tego się podchodzi, to takie pytanie trzeba sobie zadać, jak być tym dobrym ojcem? Gdzie należy szukać wzorców? <clears throat> Czy w ogóle istnieje jakiś wzór ojcostwa? Postacią, która przemawia do dzisiejszego człowieka, może być właśnie święty Józef. W Piśmie Świętym, jak wspominaliśmy, nie zostało zapisane żadne słowo świętego Józefa, ale bogactwo tej postaci ukazane jest przez jej czyny. <clears throat> Więc można powiedzieć w tym momencie, że podstawowe powołanie mężczyzny to jest powołanie do ojcostwa, nawet dla tego mężczyzny, który nie będzie ojcem biologicznym. Tak jak my tutaj żyjący w celibacie, ksiądz Bartek, ja, księża, to i tak dla nas podstawowym powołaniem jest być ojcem, ojcostwo. Na tej bazie <clears throat> tej tożsamości, którą odkrywamy, możemy budować codzienność. Dla kobiety, dla pań tym podstawowym powołaniem jest macierzyństwo, nawet dla sióstr zakonnych, które nie biologicznie nie uczestniczą w przekazie życia, to i tak macierzyństwo, bycie matką. No właśnie, bo dla nas w tym kapłaństwie byłoby fatalnie, gdybyśmy nie odkrywali tego powołania do ojcostwa. I to, no właśnie, niech święty Józef jeszcze nam bardziej to uwypukla. Siostry, bracia, jednym z najważniejszych aspektów ojcostwa jest odpowiedzialność. Święty Józef dowiedział się o swojej ojcowskiej odpowiedzialności za los Jezusa wprost od samego Boga. Znamy ten fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Odpowiedzialność świętego Józefa jest, można powiedzieć, równoczesna względem kobiety Maryi, swej małżonki, i względem dziecięcia, które się w niej poczęło. Józef jest więc prawdziwym mężem Maryi i prawdziwym ojcem Jezusa Chrystusa, jego, można powiedzieć, dziewiczym ojcem.
Jest ojcem w akcie, można powiedzieć, nie przekazania biologicznego życia, ale w akcie przyjęcia dziecięcia za swoje, a jeszcze bardziej w akcie jego wychowania i rozwoju, bo w tym wszystkim święty Józef uczestniczy. To nie jest jakieś dla niego obce dziecko. Się czuje naprawdę prawdziwie ojcem, mimo że nie jest tutaj tym, który jest w akcie biologicznym. Wspólnota małżeńska kobiety i mężczyzny, z których powstało nowe życie, jest głębokim aktem zawierzenia i miłości. Najpierw wobec prawdy, <clears throat> że to sam Bóg powołuje do małżeństwa. Do takiej drogi powołanie. To jest najpowszechniejsze powołanie, mówimy w świecie, powołanie do małżeństwa, to można powiedzieć podstawowe. A potem do macierzyństwa i do ojcostwa. To jest ta konsekwencja powołania do tej drogi życia małżeńskiego. Józef i Maryja oboje są w tej samej sytuacji. Maryja musi dokładnie tak samo uwierzyć w tajemnicę swojego macierzyństwa wobec Pana Jezusa, jak i Józef musi uwierzyć w tajemnicę swojego powołania do dziewiczego ojcostwa względem Chrystusa. Ta rodzicielska odpowiedzialność świętego Józefa za Jezusa najpełniej wyrażona jest i zostanie tak wyrażona najpełniej, gdy razem z Maryją szuka swego dziecka w świątyni i wtedy słyszymy te słowa: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. To jest takie potwierdzenie tej odpowiedzialności, żeby nie zagubił się. Macierzyństwo i ojcostwo to, można powiedzieć, wspólnota, która jest odpowiedzialna. I to jest wspólna odpowiedzialność, szukanie razem tego, co będzie najlepsze dla naszego dziecka, dla naszych dzieci. To jest ta wspólnota macierzyństwa i ojcostwa. To ojcostwo nie jest gdzieś tam sobie, musi wszystko ogarnąć, ale tak jak tutaj w tym wymiarze relacji małżeńskiej Maryi i Józefa widzimy tę wspólną odpowiedzialność i szukanie tego, co jest najlepsze dla naszego dziecka. W taki oto sposób przez matkę i ojca Bóg posługuje się rodzicami w kształtowaniu nowego życia, które w nich znalazło swój początek. Święty Jan Paweł drugi w adhortacji apostolskiej Redemptoris Custos, a więc y, poświęconej świętemu Józefowi, powiedział tak o świętym Józefie, że jest człowiekiem, któremu Bóg polecił straż nad swoimi najcenniejszymi skarbami. Najcenniejsze skarby dla świętego Józefa to Jezus i Maryja.
Bardzo rzadko zdajemy sobie może z tego sprawę, że małżonka i dzieci dla mężczyzny rzeczywiście są najcenniejszymi skarbami. Nawet nieraz mówią sobie małżonkowi, ty skarbie mój, nie? Ale to nie wiem dlaczego, ale mam nadzieję, że to jest szczere, takie prawdziwe. Może dlatego nieraz, że zapominają, jak ma na imię małżonka, ale te skarbie to jest łatwiej wtedy powiedzieć. Być może, czy tak jakoś nie, nie ma tego spojrzenia, że to są najcenniejsze skarby, wynika to z powodu jakiegoś przyzwyczajenia, że tak mijamy się, czy jakiegoś znużenia codziennością, taką jakimś przyzwyczajeniem do, do tej codzienności, <clears throat> takiego jakiegoś rytmu. No właśnie, to trzeba było szukać odpowiedzi. Natomiast trzeba jeszcze raz to zaakcentować, że te osoby wokół nas najbliższe yy, są dla nas, dla mężczyzny, dla jako ojca yy, tej rodziny, yy, kimś najważniejszym. I to śmiało można powiedzieć najcenniejszym skarbem, który trzeba chronić, którym trzeba się opiekować, żeby szlifować go jeszcze bardziej. I tak właśnie święty, święty Józef rozumiał tę rzeczywistość, do której wezwał go Bóg. Siostry, bracia, jeszcze wrócę do tego tematu, który mieliśmy, że święty Józef, człowiek modlitwy. No właśnie, bo to trzeba sobie przy okazji przypomnieć, że każdy mąż i ojciec powinien odkryć wartość osobistej i wspólnej modlitwy. Ojciec jest dla dzieci przykładem. Postawa ojca wpływa na kształtowanie się w dzieciach obrazu Boga i na ich rozwój duchowy wpływa. Jeżeli dzisiaj jest coś takiego, że gdzieś ktoś, młodzi ludzie tracą też wiarę, to pytam się, to nie jest oskarżenie, ale myślę, że jakieś zaproszenie, że gdzieś zanikła ta właściwa rola też w tym wymiarze ojca. Ojciec w rodzinie jest tym, który jest najlepszym nauczycielem w kształtowaniu obrazu Boga Ojca. Jaki jest ojciec? I to jest ważne, bo jeśli ojciec się też modli na oczach dzieci, to odzwierciedla obraz Boga Ojca, jak odtwarzał ten obraz wobec Jezusa święty Józef. To jest to pokazanie tego oblicza, o którym żeśmy też mówili, Ojca. Czyli jeżeli ojciec klęka przed Panem Bogiem, to pokazuje dziecku, że ktoś jest potężniejszy od niego, że ktoś jest lepszy. Bo daje cześć ojcu, ale no właśnie komuś to nie zawodzi. I to, jakie dziecko nieraz widzi zbije się szklanka, no to zbiera te szkła i idzie do taty, bo dla dziecka ten prawdziwy, odpowiedzialny ojciec jest wszechmogący. Daje tę rozbitą szklankę i tatusiu sklej, nie? No jak tatuś nie sklei, nie da rady. Dziecko przecież patrzy na tatę, że to on wszystko może. A teraz jeśli ojciec pokaże, że jeszcze klęka przed kimś innym i mówi, przed kim klęka, to wtedy dziecko mówi, ktoś jest ode mnie większy. Dobrze. Gongi są takie przyzywające mnie do tego, żeby się już koncentrować do zakończenia. I może tutaj tylko zaznaczę tak jakoś jeszcze te wymiary ojcostwa, które się przewijają bardzo i są gdzieś zaznaczone w postawie świętego Józefa. To święty Józef jest dla nas wzorem ojca, który ukazuje dziecku właściwy też sens pracy, ciężkiej nieraz pracy. Uczy sumiennego jej wykonywania w łączności z Bogiem. Że ta praca to nie jest tylko takie, że ja tutaj jestem zaangażowany, ale jest, ona ma być pobłogosławiona i jest otwarty też na ten, żeby ta praca służyła innym. I chyba święty Józef też pokazuje nam, tak jak pokazywał Panu Jezusowi, że o wartości pracy nie decyduje, co robimy, bo każda praca jest ważna i każda jest dobra, ale jak to robimy i jakie motywy nami kierują, że wykonujemy tę pracę. Jak to robimy, czyli to ta sumienność też, to zaangażowanie. I może tutaj jeszcze w tym ojcostwie to jest ta, ten wymiar takiego troskliwego ojca. Przypomina też w ten sposób święty Józef, że ojcowie nie tylko mają obowiązek zapewnić byt materialny, bo rzeczywiście takie frustracje ojcowie nasi przeżywali, kiedy był kryzys po tej transformacji gospodarczo-politycznej, kiedy tracili pracę, załamywali się, bo to jest ta ambicja męska, żeby zabezpieczyć byt rodzinie. I rzeczywiście to były wielkie dramaty, nawet w tych załamaniach posuwali się niektórzy nasi ojcowie do samobójstwa, bo nie, nie, nie potrafili zmierzyć się z tą rzeczywistością, że, że nie, nie podołali wypełnieniu tej misji. Ale przy tym trzeba pamiętać, że przede wszystkim chodzi o to odpowiedzialność za wychowanie. Dzisiejszy ojciec nie powinien składać wychowania dziecka tylko i wyłącznie na barki matki czy nauczycieli i wychowawców, ale powinien wprowadzać dziecko w obowiązki i powinności, zaprawiać do jakiejś konsekwencji, do wierności zasadom, do wierności też prawu Bożemu, bo na tym prawie Bożym buduje się inne zasady. Ale uczyć też, no właśnie, to jest, to jest rola naprawdę ojca, uczyć praw rządzących światem, jak kształtować sumienie.
To już może by kolejne tematy nam się rodzą, nie, nie mogę się przy nich zatrzymywać, ale chociaż to zaakcentować. I podsumowując też jeszcze tutaj, że to ojcostwo Józefa wyraziło się w tym, że uczynił ze swojego życia służbę. Właśnie, że to nie jest, że on musi to robić. Pamiętam na jakimś z jednych spotkań to był problem alkoholowy pewnego pana, który byłem w, w tej komisji tam, która miała decydować, czy ma iść na leczenie, i wtedy taki zbuntowany przyszedł zły, jeszcze widzi, że ksiądz tam jest i będzie mi teraz mówił, co ja mam robić, to mm, tak wszedł i od razu nas krótko potraktował i w pewnym momencie, co wy ode mnie chcecie? Ja daję pieniądze rodzinie, wszystko mają. I tak żeśmy powiedzieli, przecież pan łaski nie robi. Bo to tak zrobił taki, że on daje te pieniądze, to on tutaj wielkich rzeczy dokonuje. No właśnie, ale dać pieniądze, rzucić pieniądze i, i odczepcie się ode mnie. A to chodzi o ten wymiar służby, takiego towarzyszenia, żeby umieć składać też z siebie dar, ze swojego życia, ze swojej pracy, z tego czasu, który trzeba mieć dla innych. I siostry i bracia, tutaj jest jeszcze wiele innych rzeczy do omówienia, ale bym chciał zakończyć innym tematem, trochę drażliwym. Proszę jeszcze o chwilę cierpliwości, bo chodzi o to, żeby przypatrzeć się świętemu Józefowi i patrzeć też na, je, na niego jako patrona zagrożonego życia, tego, który nie bał się właśnie wziąć, tak jak wspominaliśmy, do siebie brzemiennej Maryi, a więc przyjąć to dziecko. Przyjąć. I siostry i bracia, lęk w godzinie próby jest czymś naturalnym, dlatego konieczny był głos anioła tutaj dla Józefa. Józefie, nie bój się wziąć do siebie Maryi. I siostry i bracia, podzielę się już tak tym, co się dzieje u nas. Ciągle jestem wstrząśnięty czarnymi marszami sprzed roku, gdzieś tam wcześniej, i tymi, które odbywają się obecnie, czyli O S K, Ogólnopolskie Strajki Kobiet. Czym jest wołanie tych kobiet domagających się prawa do aborcji, czyli do zabijania własnych dzieci. Wiele z nich to przecież także matki, polskie kobiety i matki wołają o prawo do śmierci dla swoich dzieci. Co, jeśli Bóg usłyszy to wołanie? Tu jeszcze raz przywołam słowa z pierwszego listu świętego Jana. Nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Dotyczy to zarówno osobistych decyzji kobiet, które nieoczekiwanie spodziewają się dziecka, ojców w ich współodpowiedzialności, jak i odpowiedzialności polskiego parlamentu za naród.
Także dziś nie brakuje nam głosu anioła wołającego, żeby przestać się bać. Przyjąć dziecko. Przyjąć je w rodzinie. Nie bać się. W przeciwnym razie udaremnimy obietnice Boże, jakie posiada nasz naród. I zamiast radosnych procesji będziemy chodzić w procesjach żałobnych. Nie wolno przy tym zapomnieć o przestrodze świętego Jana Pawła drugiego <coughs> z Kalisza, <coughs> sanktuarium świętego Józefa, że możemy stać się narodem bez przyszłości. W obronie życia nie można się lękać. I siostry i bracia, <clears throat> czy może być coś bulwersującego w wizerunku dziecka w macicy w kształcie serca? To, co jest uwypuklone na billboardach, a jednak widać, że może bulwersować. Grafika, która zdominowała nośniki reklamowe w całej Polsce, stała się parę tygodni temu przedmiotem agresji miłośników pokoju z błyskawicą. Byli tacy, którzy wyrażali swoją dezaprobatę przy użyciu kija baseballowego i poprawiali butami. A te billboardy przypominają nam, <clears throat> żeby się nie bać, żeby stanąć w obronie człowieka od momentu poczęcia do naturalnej śmierci, żeby mieć w tym odwagę, żeby nie dać się zepchnąć do kąta, bo ktoś będzie mówił, to jest kontrowersyjny plakat. Kontrowersyjne jest sformułowanie, że aborcja jest okej. Jeśli ktoś, siostry i bracia, nie chce o ludzkiej godności od poczęcia do naturalnej śmierci słyszeć, to może musi to zobaczyć i dobrze, że te billboardy są i nam o tym przypominają i może dodadzą nam jeszcze bardziej odwagi. <clears throat>